Cześć, z tej strony Paweł Salamucha. Mam do Ciebie ogromną prośbę. Otóż po odsłuchaniu tej audycji bardzo Cię proszę o jakąś aktywność. Może to być komentarz, łapka do góry, łapka do dołu. Takie działania pozwalają mi jako twórcy internetowemu ze swoim materiałem docierać do większej liczby osób. Z góry bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię do odsłuchania nowego materiału, który specjalnie dla Ciebie przygotowałem.
You're so money and you don't even know it. You're so money and you don't even know it.
Witam Was w kolejnej audycji. Dzisiaj troszeczkę biblijnie i mam nadzieję, że nie spalę całego tematu i nie wypłaszczę go, porównując go do sytuacji giełdowej, ale myślę, że on świetnie obrazuje to, z czym zmagają się inwestorzy giełdowi. Dzisiaj posłużę się przypowieścią o budowaniu domu na piasku i na skale i zadam Tobie pytanie, na czym zbudowałeś swój dom? Bo każdy z nas zna tą przypowieść, tak, którą Jezus wygłosił do swoich słuchaczy, mówiąc o tym, że wytrwa ten, który postawi swój dom na skale, a ten, który stawia na piasku, to zazwyczaj w zasadzie przegra. Ale dopiero niedawno dotarła do mnie treść tej przypowieści, bo to nie chodzi o to, na czym budujesz, tylko chodzi o to w tej przypowieści, że ta fala nadejdzie. Czyli nie ma takiej sytuacji, żeby ta fala nie nadeszła. I teraz przekładając to na historię każdego z nas, czyli inwestora giełdowego. Każdy z nas, wchodząc na giełdę, ma swoje jakieś oczekiwania, marzenia, plany, dobiera odpowiednie instrumenty, dobiera odpowiednie rynki i wszystko mu gra, dopóki nie dostanie przysłowiowego strzała w mordę. Tak jak mówił Tyson, tak, że każdy ma plan, póki nie dostanie w mordę. I tak samo tutaj, będąc inwestorem, każdy z nas buduje coś i w pewnym momencie przychodzi ten gorszy moment. On jest naturalny, nie unikniesz go. Uświadom sobie, głębsza korekta, czy nawet bessa, jeśli odpowiedni okres czasu spędzisz na rynku, to ona ci się przydarzy. I choćby nie wiem, jakim byłbyś inwestorem i choćby nie wiem, w jakiej pozycji siedział przy komputerze czy przy gazecie, to te spadki również udzielą się twojemu portfelowi. I tu zaczyna odgrywać rolę ta przypowieść. Na czym zbudowałeś wartość swojego portfela? Czy przysłowiowej skale, czyli zdefiniowałeś to, w oparciu o co podejmujesz decyzje inwestycyjne, czy sprawdziłeś fundamenty firmy, w której akcje postanowiłeś zainwestować, czy cele, które sobie określiłeś, są rzeczywiste, są realne do spełnienia, I przede wszystkim, czy zadbałeś o to, żeby u siebie prywatnie, w życiu prywatnym, ale też w swojej karierze zawodowej wszystko było odpowiednio poukładane? Czy jednak budujesz na piasku, czyli podejmujesz decyzje inwestycyjne w oparciu o opinię albo jakieś nadzieje, albo własne jakieś takie, powiedzmy, bańkę informacyjną, czy może inwestycje, które masz w swoim portfelu, zaszyte są w nich zbyt wygórowane oczekiwania w postaci stopy zwrotu w perspektywie najbliższego tygodnia, miesiąca? I pytanie, czy wchodząc na giełdę, to faktycznie poczyniłeś ten krok w oparciu o dalszy rozwój swojego majątku, czy jednak szukałeś tam rozwiązań na bieżące problemy, które ci się przydarzyły? Tak, wiem, że trudno to jakby sobie uświadomić, ale to są wszystkie te elementy, które bezspornie doprowadzą cię do bankructwa w krótszym, może w dłuższym terminie, ale jeśli któryś z tych trzech elementów jest jednym, z którym możesz się utożsamić, to niestety jest to najkrótsza droga do bankructwa. Popatrz na te wszystkie statystyki, które mówią o tym, że ponad 90% inwestorów traci jednak swoje pieniądze na giełdzie. To nie bierze się z powietrza. I dlatego też chciałbym w tym krótkim nagraniu Ci to uświadomić, że ta fala nadejdzie. Oczywiście, jeśli chcesz bardziej pogrzebać w tematyce, to na temat tej audycji napisałem bardzo konkretny artykuł. Tutaj pod nagraniem pojawi się link, więc możesz sobie go odczytać. Natomiast puenta to w oparciu o co definiujesz swoje decyzje inwestycyjne, to w oparciu o to, w jaki sposób podchodzisz do rynków finansowych i jakie masz względem niego oczekiwania. I to, jak masz wszystko poukładane w domu, rodzinnie, ale również w pracy zawodowo. I to nieważne, czy pracujesz na etacie, czy masz swój własny biznes, to są kluczowe elementy, które możemy nazwać skałą, która pozwoli ci przetrwać ten gorszy moment na rynku, który skądinąd, ale po prostu się pojawi. I to jest puenta. Zadbaj o te elementy i dopiero wtedy tak naprawdę będziesz mógł czuć się przygotowany na to, co może nadejść, nie wiem, za rok, za miesiąc, może za 10 lat. Tyle. Jeśli masz jakieś pytania, wnioski, coś budzi Twoje wątpliwości, to oczywiście zachęcam do zapisania tego w formie komentarza pod tym nagraniem. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam do subskrypcji, zostawienia lajka i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć!